Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj porozmawiamy sobie o królowej pewnego królestwa, a w zasadzie i królowej, i królowi jednocześnie, bo używała ona dwóch tych tytułów, coś jak król Jadwiga. Dosłowny tytuł jej można by tłumaczyć jako królowa regentka Kandake, tak też była później nazywana często i inne kobiety na jej pozycji, ale jeżeli gdzieś w jakichś źródłach widzimy słowo Kandake, to raczej mówią oni właśnie o tej królowej, która miała na imię Amanirena. Była ona królową królestwa Kusz, na południe od Egiptu. Na wstępie chciałbym jeszcze zaznaczyć, że wedle praw religijnych i politycznych w królestwie Kusz kobiety miały bardzo duży dostęp do niezależności, jeśli mówimy o standardach starożytności. Mogły one służyć jako śpiewaczki, jako kapłanki boga Amona i dzięki czemu mogły one na tym budować swoją moc polityczną, koneksję oraz fortuny w zupełnej niezależności od swoich mężów. Były one też przeciwieństwem tak jakby królowych Egiptu, faraonek, bo faraonki królowe Egiptu były przedstawiane w ikonografii historycznej z cechami męskimi, podczas gdy Kandake były przedstawiane jako po prostu kobiety. Ich obrazy miały cechy kobiece. W czasie ostatnich kilkuset lat, kiedy królestwo Kusz miało swoją stolicę w mieście Meroe, niektóre kobiety doszły do całkowitej władzy w swoim własnym imieniu, bez żadnych współrządzących mężczyzn. Pierwszy znany przypadek takiej sytuacji był w latach od 177 do 155 przed naszą erą, kiedy to królowa Shanakdahete została pierwszą taką kobietą na tronie. Później już, zwłaszcza w pierwszym wieku przed naszą erą i pierwszym wieku naszej ery, tych królowych było dość sporo. No jak mówiłem, najbardziej znaną jest właśnie Amanirena. Samo królestwo Kusz znajdowało się oczywiście na południe od Egiptu. Dzisiaj te tereny to część Egiptu i Sudanu. I oni mieli tam parę różnych stolic, ale w tym okresie, który nas interesuje, czyli końcówka pierwszego wieku przed naszą erą, tą stolicą było miasto Meroe, które było dość daleko od Egiptu ustawione, bo oni tak jakby z tymi stolicami się cofali ku źródeł Nilu. Było to bardzo bogate królestwo, które słynęło z z dobrze rozwiniętych manufaktur żelaznych, obróbki żelaza oraz przy eksporcie drewna, złota, no i oczywiście kości słoniowej. Było to najpotężniejsze królestwo na południe od Egiptu w tamtym momencie. No ale jeszcze zanim zaczniemy, to czcigodnym patronom należą się podziękowania, zwłaszcza Tomaszowi Flawiuszowi, Albertowi, Etmanowi i Artoriusowi Castusowi. Amanirena stała się królową około roku 40 przed naszą erą, kiedy to wyszła za mąż za króla Teritekwasa, a po jego śmierci około 25 roku stała się, tak jak mówiłem, indywidualną władczynią tego państwa. Używała zarówno tytułu króla, jak i Kandake, czyli królowej regentki. Strabon zanotował, że była to kobieta o jednym oku, być może straciła oko w jednej z bitew z Rzymianami. Amanirena miała bliskie stosunki z Kleopatrą VII, tą sławną Kleopatrą, ale nie jakieś bardzo bliskie. Z tym, że jednak po bitwie pod Akcjum Kleopatra planowała wysłać do niej swojego syna Cezariona, aby właśnie on przez Meroe dostał się do Indii. No jednak do tego nie doszło. Po zdobyciu Egiptu pierwszym prefektem tam był Cornelius Gallus. Na południu Egiptu doszło wtedy do rebelii przeciwko Rzymowi. Oczywiście nie podobały im się wysokie podatki. Była to okolica nazywana Dodekaschoenos. Ta kraina będzie później ważna. I prawdopodobnie ta rebelia Egipcjan była, jakby to powiedzieć, zainspirowana przez samych mieszkańców Kuszu. Koniec końców jednak Gallusowi udało się rebelię stłumić, dogadać się z Kuszem, tak żeby relacje były spokojne, ale on niestety bardzo się tym chwalił. On zaczął robić taką propagandę, że jakoby on pokonał w ogóle królestwo Kuszu. To się oczywiście w Rzymie nie podobało i August pozbawił go stanowiska, mienia i wyznaczył jego następcę Eliusa Gallusa, a Cornelius po prostu musiał w hańbie odebrać sobie życie. Tak to się kończy, kiedy chce się być zbyt ważnym. Około 27 roku przed naszą erą doszło do otwartej wojny pomiędzy Rzymem a Kuszem. Wersje, jak to się zaczęło, są dwie. Rzymska jest taka, że Kuszyci niesprowokowani zaatakowali Egipt, a wersja Kuszitów jest taka, że to Rzymianie zaczęli ataki i niewolenie Kuszytów. To była po prostu odpowiedź, zaatakowanie terenu Egiptu i zniszczenie tych terenów. August zdecydował się wysłać tam dwie armie w Królestwo Kusz i właśnie w prowincji Arabia Felix. Udało się odeprzeć Kuszytów, wielu z nich zginęło w bitwie, parę miast zostało ograbionych, ale później w 25 roku August zarządził, by Elius Gallus wyruszył na kampanię do Arabii, zabierając połowę sił, jakie znajdowały się w Egipcie. To oczywiście ponownie wykorzystali Kuszyci, którzy dokonali inwazji na Egipt. I bardzo dobrze im szło. Zdobyli takie miasta jak Sien, File, Elefantyn, blisko aż pierwszej katarakty. Między innymi w mieście Sien zdobyto ogromną głowę Augusta wykonaną z brązu, którą wysłano do Meroe i tam jakby zakopano pod stopniami świątyni, po to właśnie, by już zawsze Kuszyci deptali po Rzymianach. I dopiero tę głowę odkryto w 1910 roku. W czasie tej kampanii nagle umiera król Teritekwas. Rządy przejmuje jego żona Amanirena i prowadzi ona armię i razem z tą armią zdobywa miasto Dakka. Tutaj właśnie bierzą się problemy z mieszaniem imienia Amanirena z stanowiskiem Kandake. Sami Rzymianie myśleli, że Kandake to jest imię królowej. Niestety nie, to jest jej stanowisko. No i wtedy, po tym w zasadzie wstydliwych przegranych, wstydliwych porażkach, August odwołuje Gallusa i na jego miejsce jako prefekta Egiptu powołuje Publiusa Petroniusa. Petronius w 23 roku dokonuje inwazji na Kusz. Jego siły liczą 10 tysięcy piechoty i 800 kawalerii. Pod Dakką udaje mu się pokonać siły Amanireny, które pomimo tego, że znacznie przewyższały liczebnie siły Rzymian, to niestety były gorzej zorganizowane i gorzej wyekwipowane. Petronius zaczął więc podążać za wycofującą się armią, wszedł na ich terytorium. Wielu z pojmanych Kuszytów zostało wysłanych do samego Augusta, jednakże nie udało mu się trzymać terytorium Królestwa Kuszu. Opór był jednak zbyt duży, więc Petronius wycofał się, zabezpieczył Egipt, zabezpieczył ten rejon Dodeschoenos, zbudował fortecę w mieście Premnis, która miała być jakby tym pierwszą linią obrony przed kolejnymi inwazjami z południa. W ciągu roku Amanirena odbudowała armię i ponownie wkroczyła na terytorium Imperium Rzymskiego w 22 roku. Szła oczywiście na Premnis, by ją zdobyć jak najszybciej. Petronius się o tym dowiedział, zdążył się tam jednak ufortyfikować z armią i Amanirena zaproponowała mu po prostu negocjacje. Petronius się zgodził, ale powiedział, że to nie z nim, tylko z cesarzem.
Więc zagwarantował posłom Kuszu eskortę i spotkali się oni z Augustem na wyspie Samos w 21 roku właśnie. Cesarz podpisał ugodę, która była bardzo korzystna dla Kuszytów. Po pierwsze, August zrzekał się praw do jakiegokolwiek trybutu, który wcześniej próbowano na Kuszytach wymusić. I co lepsze, zgodził się on wyznaczyć nową granicę bliżej południowego krańca tego rejonu Dodekaschoenus, tym samym dając Kuszytom więcej ziemi. A kiedy traktat ten został sfinalizowany, to w zasadzie granica ta wyznaczona przez Augusta i zgodzona przez Amanirenę trwała niezamącona aż do IV wieku, kiedy to jeszcze z nieznanych nam przyczyn królestwo Kusz upadło. Prawdopodobnie zostało ono rozbite przez swoich sąsiadów z dzisiejszej Etiopii, czyli królestwa Aksum. I tak wygląda historia czarnej królowej wojowniczki Amanireny, która, no technicznie rzecz biorąc, jakby na to nie patrzeć, wojnę z Rzymem wygrała. Zrzekła się trybutu, obroniła swoje państwo przed aneksacją do imperium i jeszcze otrzymała więcej terytoriów niż tak naprawdę wcześniej miała. Więc tak się powinno prowadzić wojnę. I co ciekawe, zastanawia mnie, dlaczego ci wszyscy turbo-murzyni, tak mamy turbo-Słowianie, to i są turbo-murzyni, nie robią o niej filmów, takich jak zrobili tą Kleopatrę na Netflixie, której recenzja jest na moim kanale. Dlaczego nie ma filmów czy dokumentów o Amanirenie? Przecież to jest, no, idealny bohater, pozytywny, sprawny. Amanirena była królową, królem, była kapłanką, była wojownikiem, była politykiem, z sukcesem wygrała wojnę z Rzymem, z Augustem. Oczywiście w interesie Augusta było, żeby ta wojna się dłużej nie toczyła, no ale to nie ma znaczenia. Ważne, jaki był efekt. A efekt był korzystny dla Kuszu, dla Amanireny. Nie wiem, ta jej historia jest bardzo mocno zapomniana i bardzo mnie to dziwi. Dlaczego Amanirena nie jest bardziej znana? Bo naprawdę warto. No i na zakończenie oczywiście raz jeszcze podziękowania czcigodnym patronom Tomaszowi, Flawiuszowi, Albertowi, Etmanowi, Artoriusowi, Kastusowi, Jałowcowi, Krzysztofowi. To by było na tyle. Uważajcie na siebie.